Aeroklub Olsztyński no, przygotował e, wspaniałą imprezę, zlot zabytkowych szybowców Vintage Gliders Club z czterdziestoletnią tradycją, ponad tysiąc członków, tu kilkudziesiąt, kilkadziesiąt szybowców z całego świata.
trzydzieści pięć szybowców, ale to nie są zwykłe szybowce, to są szybowce zabytkowe, najstarsze z końca lat dwudziestych, najmłodsze z końca lat sześćdziesiątych.
Niektóre maszyny nie powinny już latać, a, a są w wyśmienitym stanie, w wyśmienitej formie, e, także jest na co popatrzeć.
Szybowce, które tutaj y, przyjechały do Olsztyna na zlot Vintage Glider Club, czyli organizacji zrzeszającej właścicieli starych szybowców z całej Europy. My tutaj mamy taką tradycję w Olsztynie tak zwanych zlotów staruchów. Już szósty zlot w tej chwili się jakby równolegle odbywa. Pierwszy raz postanowili przyjechać do nas w takiej liczbie goście z zagranicy, dlatego z tych trzydziestu pięciu szybowców zdecydowana większość to szybowce z zagranicy, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, z Holandii, z Danii. Wszyscy goście tutaj przyjechali, żeby podziwiać Mazury, odpocząć trochę, spotkać się razem, bo to taka impreza bardziej towarzyska niż sportowa.